Siemaneczko, witam Was serdecznie. Kolejny dzionek poszukiwań. Ja, no jak widzicie, przyjechałem dzisiaj na rowerze. Jeszcze tutaj nie byłem nigdy, także nie wiem, czego się mogę spodziewać. Ale dzisiaj to będzie taki, można powiedzieć, krótka piłka. Myślę godzinkę, maks półtorej. Bo dzisiaj czeka jeszcze mnie nocka, także nie mogę się tutaj nie wiem jak za bardzo przemęczać. No i tak by to wyglądało. Dobra, to ja lecę, teren fajny, tam przepaść. Dobra, to lecimy z tym. Okej, sygnałek 32. W sumie to raczej powinna być folia, ale mógłby też być jakiś tam cienkie sreberko, powiedzmy. Ale nie. Nie tym razem. Jednak folia. O, tu bym nie chciał spać. 72. Muszę tu uważać, bo tu jestem na takim już zboczu, co bym się niechcący nie poślizgnął. Jakiś kamień.
Kurde. Ciężka sprawa trochę tu jest. Kamcury. I tak jakby leżało coś tam pod tym kamieniem. O kurde. Coś mi się wydaje, że tu może być problem. Problemik. Wyłaź, dziadu. O, patrzcie, jaki uparty. Uff. Nogi bolą, bo cały czas tu muszę się trzymać czegoś, żeby nie... O właśnie, nie polecieć. O, właśnie tak bym mógł polecieć jak ten kamień. Na dół. Czego bym nie chciał. Nie wiem. Będę musiał chyba iść po moją małą łopatkę. Bo tu inaczej będzie problem. O, właśnie tak się zjeżdża. Nie, nie ma szans. Ten dołek mnie tu chyba wykończy. O. Jest. Jest i cały sprawca zamieszania. Co to jest? Czy to będzie taki klin mały? Bardziej to jakieś dłutko czy coś takiego bym powiedział, ale nie wiem. No nie zabiorę. Dobra, ważne, że się dokopałem. Bo było naprawdę ciężko tu. 85. Też przy takim drzewku, ale już tu widzę co. Już tu widzę co. Flaszeczka. 7,5. Ale tu chyba też mogę zapomnieć o kopaniu.
Nie wiem, co by to mogło być. Dobra. Lecimy dalej. 7-1. Czyżby pierwsza łuska? A raczej pierwszy kapsel. 71. I pewnie znów kamienie. Oj, ciężki ten teren dzisiaj trochę se wybrałem. Same kamienie. No i znów taki sam. O. Czyli mam dwa takie. Kliny to zazwyczaj są większe. A to? No nie wiem, nie wiem. A patrzcie tu. Cóż ja tu znalazłem? Tu coś było. Tu coś było. Jakieś kamienie rozwalone, ale jakieś też śmieci, jakieś tam żelastwa. Ciekawe, no. Cóż tu mogło być? Tu blaszysko. Tu kolejne. O, wszędzie jakieś blachy. No, miejsce ciekawe, ale ogólnie ciężko tutaj cokolwiek będzie wykopać, bo wszędzie jakieś blachy. Ciekawe, co tu się mogło stać. Ale widać na oko od razu, że tu będzie kupa złomu. Także chyba se daruję dzisiaj cokolwiek tutaj. No. Ale miejscowa ciekawa. A tam znów jakiś kawał blachy.
Fajny sygnałek 52. Coś małego raczej. Łuseczka, ta malutka. Już taką nieraz znalazłem. Tam jest taki symbol, będzie z literką R. No dobra. Zaraz obok 76. No, z kopaniem to tu jest pomyłka dzisiaj. Kurde, kamień na kamieniu. Coś tu mam. Coś większego. Nie wiem, czy nie znów klin jakiś. O. Tak jest, no to jest klin. To już widać, że to jest klin. Dzisiaj dzień klinów. Ciężkie cholerstwo. 58, zaraz obok. No to jest druga łuseczka. Znów to samo. Tak też myślałem, że tak to będzie. Okej, to teraz w innym kierunku jeszcze myślę jakieś 3 sygnałki i będę uciekał. A przy okazji chciałem sprawdzić moją taką łopatkę, łopatko kilof, czy jak to nazwać. Gdzieś tam znalazłem w moich rzeczach porzuconych. No i zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Jeśli nie będzie coś głęboko, to będzie ok. Coś jakieś chmury nadciągają. Zrobiło się jakoś tak szaro, ponuro. Mam nadzieję, że jeszcze zaraz nie zmoknę niechcący.
Jest jakiś sygnałek. 8, 6. No i zobaczmy, jak się to będzie spisywać w akcji. Ja mówię, jak nie będzie coś głęboko, to da radę. Tym bardziej, że jakby były kamienie, to można użyć tego kilowka. Nie pamiętam już nawet, gdzie to kupiłem. Coś na wierzchu. Czyli co może kapsel? O kurde. Patrzcie, co to się stało. Heh. Jest monetka. Aha, nie wziąłem szczotki. Dobra. No tradycyjnie 10 feningów i to pewnie będzie tak jest, z zakazanym symbolem. No proszę, jak się trafiło. 42. Cyk. Mimo że stan nie jest jakiś może super, ale fajnie, nawet bez szczoteczki jakoś tam się udało go oczyścić. Że jest to czytelne, zwłaszcza tutaj ta strona jest piękna. Aha. Ładny sygnałek. 68. 67. Ładnie, ładnie. Nawet spoko się tym kopie. Myślałem, że będzie gorzej. Ale jak jest taka ziemia fajna, no to można kopać. Fajna ziemia. Przyznam, że kurde, pasowałoby to, nie wiem, do jakiejś klamereczki. <laughs> Albo monetki. No i pokaż się. Co jest? O.
Uuu. Proszę, proszę. Uuu. No, tego to się nie spodziewałem, bo jest jakiś medalik. Mam jakiś medalik, ale kurde, może być niezły. Chyba to jest medalik. Ach, że nie mam szczoteczki. Naprawdę zaczyna mnie to drażnić, zwłaszcza w takich momentach. Co to będzie? Tu jest łóżko. Kurde, ale jakie fajne. Patrzcie na to. Heh. Nie wiem w tym momencie, co tam jest, bo to nawet szczoteczką podejrzewam będzie ciężko. Nie chcę tego nie wiadomo jak tutaj szorować na żywca, ale coś tam widać. Jest, ale no końcówka jest taka, że aż mi się nie chce iść do domu. <laughs> No ale niestety będę musiał, bo trzeba do pracy iść, ale kurde, tak czułem, że będzie coś fajnego. Tak czułem. Nawet nie mam przy sobie wody, żeby to teraz na szybko obmyć. Wow. No nieźle. Co by się nie okazało, że rozwaliłem znów system. No coraz bardziej mi się ta miejscówka podoba. Dobra, lecę dalej. Teraz też mam takiego kopa motywacyjnego, że normalnie będę biegał chyba z tym detektorem. <laughs> No i jest sygnałek. Chwilę się nachodziłem za nim. 60. Dobra. Cokolwiek to nie będzie. To będzie ostatnia rzecz dzisiaj. Też coś tu króciutko. Może znów monetka? <laughs> Nie obraziłbym się, no ale chyba aż tak fajnie to nie będzie. I co to jest? Nie wiem, może pocisk? Może. Chyba tak. Tak, to będzie pocisk. Okej. Także co, podsumowując, no dzisiaj jak na taki krótki czas, no chodziłem no troszkę więcej niż półtorej godzinki, bo prawie dwie, ale myślę, że było warto, zwłaszcza jeśli chodzi o ten medalik. Wy już widzieliście na pewno zdjęcie, także spoko. Ja będę uciekał do domu. Trzymajcie się, dzięki za obejrzenie odcinka. No i pozdrawiam. Do następnego. Nareczka. Hej.